Wyrocznia, o tym już mówiliśmy, tak? Czyli pokazuję Wam dokładną pozycję szybowca w zależności od miast różnych, czyli takiej topologii, albo często od, od, od punktów lotniczych. E, To jako punkt lotniczy mogę uwzględnić taką wioskę Kalisz, gdzie nasi lotnicy bardzo lubią czasami na ziemniaki zaglądać.
Ale wyrocznia działa tylko na głównym ekranie.
Tak. Chronometraż. Kolejna funkcjonalność L K osiem tysięcy, która zbiera na bieżąco informacje o waszym lataniu. Każdy lot jest zapisywany na dysk i macie informacje o takie jak godzina startu, godzina lądowania, czas lotu, skąd startowaliście, gdzie lądowaliście, na jakiej wysokości, o której zaczęliście lot swobodny, czyli na przykład właśnie wypięcie z wyciągarki lub samolotu, ile trwało holowanie, na jaką wysokość. Oczywiście tu mogą być pewne błędy, w zależności od tego, jak bardzo turbulentnie było, ale mniej więcej to się zgadza. Oraz na dole są takie jakieś dodatkowe podsumowania zadania, typu ile mieliście kilometrów na O L C, jaką maksymalną wysokość uzyskaliście, przewyższenie i tak dalej.
A gdzie to jest? Gdzie to jest?
Info, nie wiem, dwa, dwa, chrono, czy coś w tym stylu.
Jest.
I tam macie chronometraż albo taki detaliczny, albo taki ogólny. I to jest detaliczny. Można oglądać wszystkie wasze loty. Co więcej, poza tworzeniem takich plików tekstowych z taką informacją, pojawia się plik C S V, który możecie otworzyć sobie w Excelu na przykład i mieć całe wasze zestawienie lotów z danego roku.
O cię.
Bardzo fajna funkcja do rozliczania się na przykład z właścicielem szybowca, do trzymania statystyk z waszego latania. E, dlatego też jestem tutaj celem wszystkich docinek na, na kwadracie, że ja na, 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 na same lądowania, czy laszowania, czy inne rzeczy biorę lusterko do, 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 właśnie do szybowca. Właśnie biorę je po to, żeby, żeby mieć wszystko w bazie danych na przyszłość i móc się łatwo na przykład za, za szybowiec rozliczyć. Albo nie musieć potem robić zdjęć chronometraża, czy przepisywać na, na siłę swoich czterominutowych lotów. Przychodzę do domu, otwieram sobie w Excelu i mam zawsze dokładnie. Co nie znaczy, że się pokrywa z tym, co, co osoba na kwadracie zapisała, tak? Same wiemy, jakie są realia czasami.
To jest inny temat. A teraz pytanie, bo on też zapisuje loty z Kondora, nie?
E, jako symulacja, są osobno zaznaczone, tak.
A gdzie, gdzie tu masz na, napis symulacja?
A jak się rozliczasz loty z Kondora?
Wiesz co, e, teraz nie pamiętam, ale na pewno tu jest zapisane u góry, że symulacja, a nie pamiętam jak w, jak w pliku, jak w pliku tym C S V, ale chyba też z tego, co pamiętam. Musiałbym sprawdzić. E, co więcej, chyba z tego, co zobaczyłem, ostatnia jakaś wersja, co mi się akurat nie podoba, e, tworzy pliki I G C z symulatora tego wbudowanego i też się dodaje do chronometraża. Co akurat moim zdaniem jest trochę bez sensu i chciałbym to zmienić, ale no, zobaczyłem to za późno, żeby mieć wpływ na wersję cztery zero. Bo zobaczyłem to w momencie przygotowania tej prezentacji dwa tygodnie temu.
To jest pięć zero już w ogóle.
No to znaczy po prostu jak, jak, jak widać, bo Jest czytelny na przykład, to jest prawie nie do odczytania, nie?
Teraz parę gadżetów na koniec.
Strata.
A, tak, już kończę ten temat.
No, dobra. Co to jest sonar?
Yy, o tym powiemy sobie za chwileczkę. Yy, mamy gadżety.
Do łodzi podwodnej.
Sztuczny horyzont. Sztuczny horyzont to jest gadżet, który ma wam być może uratować cztery litery, jak na przykład wracając z fali macie pełne zachmurzenie i musicie jakoś sobie poradzić. To nie jest mechan-, to nie jest urządzenie, które wam ma służyć jako urządzenie podstawowe do wlatywania w chmury, tak? Z komina na przykład. To urządzenie działa z opóźnieniem, działa niedokładnie, nie może być podstawą do latania chmurowego.
Przepraszam, Mateusz, ale to rozumiem, że przy założeniu, że nie mamy chyłomierza zakrętomierza, tak?
No to znowu tutaj środek. Klikamy w środek.
No.
To tylko przy takim założeniu, tak?
No, chłomierza bardzo dużo szybowców nie ma, bo trzeba cztery i pół wolta podłączyć, a to ciężko znaleźć.
Dobra, spokojnie, pięć.
Znowu środkowy pasek.
<laughs>
Trzeba znaleźć
Także macie takie informacje jak przechylenie, jak do, podstawowe parametry lotu i tak dalej.
środkowy, środkowy pasek
Natomiast e, dzięki użyciu nowo-, nowoczesnego sprzętu, który jest coraz bardziej dostępny e, do szybowców i ogólnie w, w szerszej mas, można najnowsze wersje lusterka, najprawdopodobniej wersja pięć zero, będzie miała to już zupełnie inaczej wyglądające. Wersję testową można zobaczyć tam na biurku, bo użycie akcelerometrów, żyrometrów, czy jakichś innych żyroskopów, czy jakichś innych rzeczy, które są teraz już dostępne, można z tego naprawdę zrobić bardzo fajny sztuczny horyzont, który jest dużo dokładniejszy. Ale ciągle nie można z nim wlatywać chmury, tak?
A ten jest w oparciu o naszą trasę zrobiony.
Chyba że macie uprawnienia. To jest zrobione tak w oparciu o G P S-a, o trasę. Czyli musi przeanalizować co najmniej dwa, trzy fiksy wstecz, będzie działał z opóźnieniem dwóch czy trzech sekund i nie zawsze będzie dokładny, tak? Bo na podstawie tego, że fiksy się przesuwają, zakłada, że wasz szybowiec powinien być przechylony o piętnaście stopni, tak? No, jest to dosyć, jest to dosyć niedokładny sposób.
No już jest to jeden.
Flarm. Jak ustaliliśmy, nikt z osób na sali nie ma flarma, natomiast jest to bardzo fajny gadżet i ogólnie polecam go rozważyć, szczególnie osobom prywat-, prywaciarzom, którzy mają własny sprzęt. Jest to sprzęt bardzo popularny na zachodzie i na południu.
A, dobra, dobra.
W Polsce ciągle niedoceniany, aczkolwiek coraz bardziej popularny.
Jeden.
Dzięki flarmowi widzimy, co się dzieje w okolicy. Flarm w ogóle powstał po to, żeby ostrzegać przed kolizjami w powietrzu i jako to się sp-, sprawdza rewelacyjnie, przynajmniej w warunkach górskich. I nie chcemy tego zmienić. My nie chcemy zastąpić flarma. My nie będziemy ostrzegać o kolizjach. Do tego służy prawdziwy flarm i wszystkie jego wyświetlacze, które są widoczne w słońcu i są przez wiele godzin przez zaawansowanych inżynierów wymyślane tak, żeby was ostrzegały jak najefektywniej. My wykorzystujemy flarm w innym celu, nie bezpieczeństwa, tylko informacyjnym. Na mapie pojawiają się informacje, gdzie są szybowce, jakie mają noszenie aktualnie.
Ale sorry, skąd te dane w ogóle się biorą?
Z eteru, od innych szybowców z flarmem.
Flarm to jest system radiowy aktywny, który sieje w okolicy. Jestem tu, mam taką wysokość, taką prędkość, takie wario i tak dalej.
Widziałem tego.
Z tym, że we flarmach można to sobie zablokować, żeby nie podawało takich.
Mo- tak, no ale to ludzie przeważnie na zawodach tylko robią. E, pojawia się wam okno grupy czwartej, gdzie widzicie wszystkie cele w okolicy. Cel jest podany takim numerkiem, chyba że jest to cel znany. Są specjalne bazy danych celi na świecie, gdzie jest są tablica translacji pomiędzy takimi numerkami, a na przykład nazwiskiem właściciela. I możecie po prostu sobie ściągnąć taką bazę danych i w tym momencie będziecie widzieli typy szybowca, ich numery, znaki właściciela i tak dalej. Albo możecie sami sobie go opisać. Bo jak wybierzecie ten punkt, pojawia wam się takie okienko. Macie informację o I D danego szybowca, możecie zmienić mu nazwę. Macie kurs, wysokość, wyso-, ground speed, wariometr, różnica wysokości, dystans i tak dalej. Dodatkowo możecie mieć nazwisko właściciela, lotnisko, z którego pochodzi, typ szybowca, częstotliwość na przykład, nie wiem czego to jest, czy, czy jest częstotliwość, czy domowa, czy, czy czego. Bo ja z Flarmem dużo doświadczenia nie mam. Dalej, jak wybierzecie go sobie jako cel, to pojawia wam się dodatkowo w okienku cztery dwa jeszcze więcej informacji o nim,
Celownik się pojawi.
a nawet pojawia wam się celownik, jak tu kolega żartuje.
Ej, a jednak.
Także możecie taką osobę namierzyć i dokładnie ją śledzić.
I zestrzelić.
E, wysokość relatywna tu pokazuje wysokość dolotu do miejsca, w którym on jest. To nie znaczy, że on teraz jest od was wyżej, tylko że wy będziecie tyle pod nim niżej, jak dolecicie w to miejsce, w którym się znajduje. Czyli jak on jest dokładnie w środku, znaczy, że lecicie za nim jego torem, tak?
Ale rakiety to lecą.
Najnowszy L K osiem tysięcy dostało też multimapę, z której już się troszeczkę śmialiście, pokazującą właśnie radar. Na takim radarze jest wycięta cała topologia, cała mapa, żeby nam nie zaśmiecała i widać tylko inne szybowce. Ich, ich kolor i ślad tutaj zależy od oczywiście od noszenia. Wartość noszenia jest przekazana tutaj w parametrze. Widzicie zarówno sytuację horyzontalną, jak i, jak i tutaj pionową.
Ale to ja muszę takie urządzenie podłączyć do lusterka, tak?
Tak.
Bo skąd moje lusterko będzie wiedziało?
Tak, musisz podłączyć do lusterka.
Mhm.
Kabelkiem na przykład od Andrzeja albo jakimś innym.
Ale najpierw trzeba mieć to urządzenie, a potem podłączyć.
No właśnie,
Ale to urządzenia są coraz tańsze i coraz bardziej dostępne tak naprawdę.
Ale nie widziałem na oczy tego.
Dodatkowo można sobie tutaj bodajże tym przyciskiem przełączać, czy ma być ekr-, czy ma być wyśrodkowany na środku ten szybowiec, czy na boczku. A tutaj się zmienia, czy chcecie widzieć ślady i czy ślady mają uwzględniać cały ślad, czy tylko noszenia. Czyli możecie mieć widok tylko noszeń w okolicy. Jeżeli jest dwadzieścia szybowców i wam wszystkie noszenia się tych szybowców z całego ich lotu, albo przynajmniej długiego czasu pokażą na mapie, to macie całkiem dobrą informację, gdzie warto latać. <clears throat> Także FLARM nie tylko może służyć do informowania o kolizjach, warunkach bezpieczeństwa, ale też daje nam bardzo fajne informacje taktyczne i informacyjne.
Osiem.